Mm. Co ja tam za kolano z tyłu widzę? Jacob, to twoje?
Ja jestem z przodu.
Jakieś kolano z tyłu widzę. Czyje to kolano?
Chyba jakieś naliwkowane.
Opalone. Ci o... <laughs> Jakie oko! <laughs> Skąd pani się tam wzięła z tyłu?
Nie wiem.
Na stopa zabraliśmy. Nie? Przybłąkała się. Ty, ale mam tego irokeza rozjebanego.
Smacznego.
Smacznego.
Wojtek? Pracujesz tu?
Jacob, jak się czujesz po Mielnie?
I można na tym zarobić?
Dobrze, w porządku, choć przyznam, że naprawdę to za dużo zdrowo.
Na czarno robisz?
Nie?
Tego już warto wrócić na stare śmieci, do swoich problemów.
Słabo. Wiesz, ty tej kasy już chyba nie zobaczysz.
To ty masz chyba problemy.
Jak nie masz umowy, to jakbyś wcale nie pracował.
Nie mam problemów.
Bez świadczeń, bez chorobowego.
Poważnych.
A ja zawsze się czuję zgnojony.
Wejdź na stronę na fali pierwszej pracy kropka p l i poznaj swoje prawa.
No.
Akcja informacyjna Państwowej Inspekcji Pracy.
Kto się czuje po Mielnie zgnojone?
No niestety.
Paluszek do góry. A kto jest cipą, palcem w dół. <laughs>
Na pewno będzie dużo w dół.
Nie? O Jezus. Nawet ten. Zdobycz wieziemy. <laughs> Jaki wow z tyłu. Tylko uśmiech widać. Fajne mam skarpetki. A wiecie dlaczego musieliśmy wrócić? Jacob, dlaczego musieliśmy wrócić?
Czuję się, jakbym przez noc przytyła. Nie mogę nawet wciągnąć
Ja musiałem wrócić, bo mam imprezę dzisiaj, a Jacob musiał wrócić, bo mu się majtki skończyły.
pierścionka. Skórny celulit.
Majtki i skarpetki.
A, i skarpetki.
Podwójna tragedia.
Pod, podwój, podwójna tragedia. Nie?
Ale nie ma tego, ale wyszło. Oczywiście mogłem zaopatrzyć się w proszek do prania. Przecież pełno ich było na tych straganach w Mielnie. No i mogłem sam zadbać o siebie, ale postanowiłem, że nie.
Że wrócisz.
Mam od tego ludzi, mam od tego całe...
Ciekawe, czy to Jacoba mama słyszy, no? <laughs>
Nie, ja nie mam tego na myśli, nie. Ja mam pralkę od tego, Dawid.
Mhm. Jak powiedziałem Jacobowi, no jaki jest lepszy sposób, żeby nie mieć ostatnich majtek? Nie nosić ich. No zimą trochę wieje, to przyznam.
No, rada jest w pewien sposób dobra.
Ale zimą Jacob nosi co? Kalesraki.
Kalesony. Mam ich no sporo, sporo mam. Bo dla mnie, dla mnie ważna jest, no, komfort i wygoda.
Masz ich sporo?
Zapraszają miasto Szczecin oraz sponsor główny, właściciel marki Tyskie.
Czaisz?
Teraz sobie wyobrażam taką sytuację, jak ozdoba idzie gdzieś Na panieński zimą i ściąga kalesraki. Się przebiera. Albo nie, trafia na ładną dziewczynę, idzie do niej i, i ściąga najpierw kalesraki, a później yy, czarne skarpetki.
Ale uważam...
I jeszcze takie nogi ma całe w tym.
Ale w takich kujakach.
W czym? <laughs> Kurwa, w czym? W kłak?
Czarnych kujakach. Nie słyszeliście?
Kuja? Co to jest kujak?
Mam nadzieję, że o tym słyszeliście, ponieważ Dawid nie obcuje tutaj z ludźmi.
Ja to mówię, że to są farflocle. A ty kujaki?
Kujaczki.
Kurwa, kujak.
Fajny kawałek.
Ty sam jesteś jak kujak. Come on, come on. Zakończmy na ładnej nodze. O, o tak będzie ładnie.